Witam w Jawiszowicach, spokojnej okolicy oddalonej trzydzieści kilometrów od Bielska, piętnaście kilometrów od Kęt i Pszczyny oraz dziesięć kilometrów od Oświęcimia. Chciałbym Wam pokazać działkę o powierzchni piętnastu arów z przeznaczeniem pod zabudowę jednorodzinną.
Nieruchomość płaska w kształcie prostokąta o szerokości czterdzieści trzy metry i trzydzieści cztery metry długości. Działka niezwykle słoneczna w sąsiedztwie nowych domów jednorodzinnych. Na tych terenach nie występują szkody górnicze. Media takie jak prąd, woda i gaz na działce do podłączenia. Dojazd do nieruchomości drogą utwardzoną ulicą Kalinową. Ulica Biała jest położona równolegle. W odległości jednego kilometra znajduje się szkoła, przedszkole, sklepy spożywcze oraz około dwóch i pół kilometra mamy centrum Brzeszcz.
Jeśli myślisz o budowie domu lub inwestycji, zapraszam do zapoznania się z tą ofertą.